Siemaneczko, witajcie serdecznie z tej strony Karrel, ale teraz zapytacie, co to za gierka. To już to gierka y, nazywa się e, Tap Ninja i jest zabawna. To, to jest kliker, po prostu kliker, nic ciekawego, nic innego. E, budujemy, robimy. O, czekajcie, bo chyba mi się uda. O, to jeszcze tu zrobimy. E, achievementy odblokowuję sobie, mnóstwo jest tych achievementów. Chociażby nawet jest taki, żeby y, pra- e, robić to przez ten, przez, jak to się mówi? Przez, e, chyba przez, przez, przez e, trzysta sześćdziesiąt dni. <laughs> Zobaczymy. Są resety oczywiście gierka. Gierka jest, wy-, e, twórcy, przepraszam, jest deweloperem i publisherem jest Broken Glass. E, on to jakieś ma klikery, między innymi Grim Clicker, e, Time Idle R P G, e, Tap Wizard dwa, czyli widać, że jakieś klikerki robi. To są gierki też na telefon, z tego co widzę. E, zwłaszcza na przykład właśnie Tap Ninja też jest pokazane chyba. Albo i nie, nie wiem, bo jest pokazuje, że ocena na Google Play ma cztery jeden na pięć, a na App Store ma cztery i pół na pięć. E, no, początkowo to się wydaje takie, wiecie, no, squishy, kiepskie. E, no i strasznie męczące, ale później tak sobie wchodzę co jakiś czas, klikam. Są ułatwienia duże, bo już tu mam takie upgrade'y. Kurczę, chciałem dobić jeszcze chyba tutaj do upgrade'u, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało aż tyle. To trochę jednak potrwa. E, no trudno, innym razem pokażę. E, tu już włóczników odblokowałem do trzeci przeciwników i wskrzeszamy się. Dostajemy bu i bud-, robimy sobie nowy upgrade'ik tutaj. O, i super. I odpalmy sobie. A, to jest taki, to jest jednorazowe takie użycie. A, dobre wiedzieć. Dobra, tutaj sobie kupmy upgrade'iki. Yy, tutaj mnożnik razy pięć. I mogę teraz ogólnie albo budować budynki, albo po prostu bić stworki. Eee, no i to w zależności jak na przykład osiąg byśmy chcieli zrobić, jest na przykład zrobić sobie trzeci, ale powiem szczerze, to jest chyba na chwilę obecną strasznie nieopłacalne robienie. Łatwiej jest zrobić to w za-, e, bez ulepszeń z budynkami, ale z budynkami też jestem już na takim poziomie, że tam jakby takiego innego, zaraz przetestujemy. Ale co, nie, za-, a, nie zadziałał hack? A, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym, kupujmy sobie budyneczki. Ile to wejdzie. Mm. Upgrade'ujmy sobie troszkę. Ciekawego, tu upgrade'iki kupujemy sobie wszystkie, ile się uda. Jak widzicie, <laughs> bardzo szybko nam podbija, e, podbija to, co możemy kupić. E, pokazują, niech pokazują się nam kryształki, już jesteśmy trzeci poziom. Normalnie to by było strasznie niemożliwe. E, dlaczego to nie wypuszcza tego? Chyba chwilę wcześniej puścić. E, dobra, więcej przeciwników. Budynek nowy, upgrade budynków.
I zaraz możemy dojo budować. Ja początek za pierwszym razem, jak, jak się do tego naczekałem. Go i chyba do tego, którego się przyciągam, yy, upgrade'ujemy go. Już możemy dojo budować. <laughs> Za każdym razem jest, yy, że tak powiem, łatwiej się rozpędzić i znowu później trafiamy do takiej ściany. Gierka taka przyjemna, dla, dla relaksu bardziej bym powiedział. Upgrade'iki robimy, kupujemy wszystko, co się da. No. <laughs> Nie wiem, nagrywam trzy minuty, a już jestem mniej więcej na poziomie, którym ledwie mi się udało tam dojechać tutaj. O, i już. <laughs> Śmieszne to jest. No ale tak wygląda te gry właśnie typu takie, które możemy zaczynać od nowa za każdym razem. Co bym tu powiedział? Są wyzwania takie różne. O, na przykład. No to już zrobiłem, więc nic jakby z tego dodatkowo nie będę miał. Żeby je robić, to muszę zdobywać klucze, żeby odblokować sobie nowe. O, trzy gwiazdki, ale już nie mam złota na przykład, nie? Bo, bo zgarnąłem. Mówię, bez klucza niestety nic nie zrobię. dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. Tu kolejne są e, cięcia kataną. Tu mamy właśnie różne achievementy. Możemy sobie popatrzeć. Oprócz tego, że tam wbijanie na przykład do tysiąca budynków konkretnych, a jest tych budynków mnóstwo. Eee, <laughs> zdobycia ileś tysięcy monet. Tu gdzieś saf-, safiry są właśnie do zdobywania właśnie już. E, co mi się udało już odblokować na włócznikach, ale stwierdziłem, że zresetuję pod, pod mój odcinek trochę. E, I ogólnie wchodzę na przykład na to, pięć minut sobie pogram i, i w sumie koniec, bo więcej już nie trzeba nic robić. O i serio to tak działa? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. E, tu jak widzicie, co kolejne monetki, złoto, e, to inaczej, to zwiększanie wartości, złoto to zwiększanie war-, wartości tego. Co jakiś czas to właśnie takie świetliki sobie biegają, z nich są różne tam, e, bonusiki, mm, wyzwania. E, Zdobądź siedem kluczy z latających kluczy, czyli to są jakieś wyzwania, gdzie trzeba odblokować w pakiecie wyzwań, ukończ wyzwań jeden, ukończ wszystkie dwadzieścia pięć, a to są te tutaj, co mamy właśnie. Czyli jak zrobimy to, to nam się tam odblokowują inne, czyli jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, piętnaście na dwa, to za osiem dni mniej więcej odblokuję sobie ten, więc będę mógł przechodzić dalej. Chociaż tu widzę, że można przeskakiwać sobie, to już się wkrótce, to znaczy, że chyba jeszcze, jeszcze jakieś e, tego, jak to się mówi, jeszcze jakieś wymyślają sobie tutaj e, ten e, update'y.
No nie wiem, czy to tak działa, no ale dobra, mniejsza z tym, wrogowie, tu widzę, czyli właśnie odblokowujemy sobie przeciwników nowych. Eee, są samurajowie, są e, piekielne psy, jak widzicie, włócznicy, są jeszcze tarczowników, ich jeszcze nie odblokowałem. Tak jak mówię, to jest tam kwestia kilku dni gry i odblokujemy sobie ich. I co tam mamy jeszcze? Świetliki, czyli właśnie takie te bonusiki, co wypadają. O, na przykład złoto, czasami zwiększają e, bierny przyrost, czasami zwiększają e, monetki od e, zabitych wrogów, e, czasami dają taki... Ciu. Jeszcze wirus shurikenów muszę odblokować, to jest kolejna umiejętność. To są takie właśnie umiejętności, żeby ten e, używać. To to mam hak na linię. Nic niosącego tarczę. Go hakiem. No może nie rozumiem. pięćset wrogów, a to chyba muszę tak najpierw tych e, tarczowników chyba. No to co, nie zaliczyło mi tego? Nie kumam tego troszkę, szczerze. Tak mało intuicyjnie działa to. Teraz przetestujemy, czy nam podbije, czy nie. No, zaliczyło, no i super. I to jakoś się wbija z energii. Mam coś takiego, że muszę jeszcze odblokować wir shurikenów i gdy mam e, odpaloną właśnie energię, która mi z automatu bije, e, bo jak o, jak zobaczycie, to i nagle tracę, nie? Jeśli nie zabiję, więc muszę, muszę bić ręcznie. Natomiast po ubiciu, o, macie, widzicie, więcej złota yy, za zabicie teraz. Ten, jeśli wbije się energia, ona się pasywnie wbija, ale też się wbija od, od klikania mojego, za każdego zabitego pięć sekund. Jak nabija się, to samo się odpala. Podczas A F K, awkujemy, czyli gdy nie gramy w ogóle, to też się nam zalicza. Coś tam mamy jeszcze związane z właśnie uderzeniami kataną, te osiągi, tam ilość zabić. Popatrzcie, pięćset, pół miliona przeciwników. No, a mamy dwadzieścia pięć tysięcy dopiero, więc tam za kilka lat może skończę tę gierkę. Szybki krok, widzicie na przykład yy, wbijać w poziomie dziesięć, mam aktualnie dziewięć. Yy, gdzieś tam pewnie później będzie można podbić sobie do dziesięciu, więc też fajne. To właśnie to są te wszystkie mm, wskrzeszania się. Yy, jest jakieś właśnie, żeby w, w każdej strefie się tam wskrzeszać, ale nie wiem do końca, o które chodzi, musiał to usiąść i sobie zrobić. Budynki właśnie typu jest na przykład takie, żeby wybudować jakiś tam targ bez ulepszeń żadnych, rzemieślnika bez ulepszeń, bramę. No to, to może być ciężkie, bo to po prostu jest długie, nie? Biblioteka. Nie mówię, że to nie jest do zrobienia, O! Nice. To teraz jak tak bym zobaczył tylko profilaktycznie, to zaliczy mi ten w niepostąpienie. Dwa. Tak, bym musiał teraz w kolejnej tej strefie. No to zaraz taki osi- osiągnik zrobię poza nagrywkami. Ale dzięki serdecznie za uwagę. Jeśli wam się podobało, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę. Subskrypcja mile widziana. Wiecie, więcej idle gierek takich, ja się bardzo cieszę, lubię takie nagrywać, bo to są takie, że jeden strzał, nie muszę się za bardzo do końca, znaczy to nie, że się nie muszę przykładać, bo chciałbym zawsze coś tam o tej gierce się dowiedzieć. E, tak jak na przykład teraz powiedziałem, e, tak powiem, twórcę, e, powiedziałem, nie wiem, co tam, e, co tam jest ten, e, co tam możemy jeszcze, jakieś inne gry, jakie ma i takie sprawy, więc jak coś, to zawsze mówię, możecie zachęcić mnie tym, zostawiając subskrypcję i łapeczki w górze, więc dziękuję serdecznie za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia.